Dobra, czyli witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Kanapek. Dzisiaj sobie pogramy w Kingdoma. Nie, nie płatną wersję. Jestem na dniu trzecim, to jest mój zapis. Ogólnie i sobie jestem i tak troszeczkę biedny jestem. Biedny jestem, bo nie mam żadnych monet. Biedny jestem. Trzeci dzień, a ja mam dopiero tyle. Mało. Ktoś da? Nie, nawet strażnicy nie mają hajsu dla mnie. No, kurde. Lipton trochę z pieniędzmi jest. Tu, halo, strażnicy, ktoś ten tu da. No, nawet monetki nie mam. Ale Lipton. Dobra, zaraz się noc robi, to musimy spierniczać. Git. No i sobie tutaj czekam. Ogólnie dla tych osób, które nie wiedzą, co to jest Kingdom i na czym to polega, to jak jest noc, to wam wytłumaczę. Ej, zaraz, czy to jest wschód słońca? Nie, to jest... Nie, dobra, już myślałem. Nie, zachód. Dobra, to jest zachód słońca. Dobra, i ogólnie Kingdom polega na tym, że jesteśmy... Teraz nam się losuje król albo królowa, jestem teraz królową, nie wiem czemu. No i ogólnie to trzeba rozbudowywać miasto i z innego wymiaru, z portalu wychodzą takie złe stworki, które po prostu próbują nas, znaczy nam zabrać koronę. Jeżeli podejdziemy do tych stworków z pieniędzmi, to one po prostu te pieniądze nam zabiorą. Wejdą i te pieniądze zabiorą. I koronę można jeszcze w jakiś sposób tam odzyskać, ale bardzo ciężko myślę już w ostatniej chwili ją odzyskać. No i ogólnie trzeba się bronić. Ich jest coraz więcej z każdym dniem. I codziennie dostajemy taką mamonę. Zaraz tu się pojawi skrzynka, weźmiemy skrzynkę i będziemy mieli pieniądze. Tutaj są budowniczy, dwóch tutaj po prawo i po lewo, co oni mi budują, to wszystko, co im każę. O, pokażę wam, co to za stworki. To są te stworki. No, trafili, dobry git. Dzień, znaczy noc już się zaraz kończy, one tylko w nocy przychodzą. I dlatego w dzień trzeba wszystko robić. W nocy już nic w zasadzie nie wolno robić. Trzeba po prostu czekać i patrzeć, czy wszystko jest ok, czy nie wiem co. Czy przeżyjemy, może tak. O, następny dzień. No i się pojawiła skrzynka, podchodzimy do niej, wysypują się monety. Hura, jesteśmy bogaci. I co? No tutaj nam gościu naprawił to. Mamy tych swoich tych typów, którzy nam tu bronią wszystkiego. Jest jeszcze jakaś wieżyczka taka.
No ogólnie spokojna gra. Pikselowa, ale mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Ze względu też na przykład na taką fajną muzyczkę w dzień. W nocy ta muzyczka przygasza, albo na przykład wcale jej nie ma. I jest taka mroczna atmosfera, a w dzień jest taka właśnie muzyczka fajna, taka wesoła, a w nocy po prostu jest taki klimat lasu mrocznego i no. Bardzo mi się podoba ta gra. Mimo że jest pikselowa, to bardzo mi się podoba jej grafika. Na przykład tu rzeka, która jest na pierwszym planie, znaczy, no to w sumie tak na pierwszym planie tutaj u dołu ekranu jest rzeka. Ona mi się bardzo podoba. Odbicia w niej są bardzo przemyślane, bardzo fajne są odbicia w niej, wszystko się w niej odbija. Można zobaczyć, że to nawet ludki, które to są, te które to jest akurat mój łucznik, to on też się odbija. Nawet te mury też się odbijają. Tutaj wieżyczka, ten stragan taki, ta łopata, te wszystkie takie deski pojedyncze stojące, to ognisko. Tutaj sklep łucznikiem, z łucznikiem, tutaj skały się odbijają, ja z koniem, tak, tak. Tu kolejna brama, tu trawa jest, nawet rośnie sobie przy brzegu, tu łopata, no bardzo fajnie tu jest, ta flaga się też odbija. Podoba mi się to bardzo. I nie, najlepsze jest to, że też może być tu deszcz. Nie ma czegoś takiego, że jest tylko jedna pogoda. Nie ma czegoś takiego, że jest tylko jedna pogoda w dzień, jest tylko zawsze słonecznie, tak jak teraz. Czasami jest mgła, jest deszcz. A to na przykład potrafi się rano zrobić deszcz, a potem wieczorkiem, już takim wczesnym wieczorem, wychodzi słońce i jest bardzo pięknie. No teraz już jest wieczór i ta muzyka wieczorem wygasa, jest tylko w dzień, ten najjaśniejszy, ten środek dnia. Tak, no i teraz przygasa i słychać tam las, to ognisko słychać, jakieś owady słychać, jakieś dźwięki lasu. Słychać, no, znaczy jak się ktoś wsłucha, jest na słuchawkach, to może słyszeć, jak chodzę konikiem. Tu nawet jest jak ten wodospad tu wpływa, tu o, tu, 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 taki wodospad jest pode mną teraz. O shit, muszę spierniczać od tego ludka, bo one już tu przychodzą. No i nawet jak się podejdzie do tego wodospadu, to wtedy słychać ten wodospad. To jest piękne, mi się to bardzo podoba, takie szczególiki to takie smaczki dla mnie są, że tak powiem. No i teraz ich przychodzi coraz więcej.
Muszę tutaj dać, chyba mam jednego takiego typa, który tu jest, o właśnie ten, wcześniej mu demon, ten łucznika, żeby był łucznikiem, żeby to bronił. Mam tutaj dwóch budowniczych. Budowniczych na samym początku nie opłaca się inwestować. Dopiero po tam drugi dzień, trzeci, jak już troszeczkę się rozbudujemy, tych łuczników będziemy mieli więcej, no to się opłaca naprawdę. I też mogą nam dropnąć takie lenie, które będą stać, bo tutaj przychodzą na przykład sarenki sobie chodzą też. Biegam, na przykład teraz dzień piąty, idziemy po monety. Jest taka muzyczka fajna. Ta muzyczka mi się koks podoba. Co jakiś czas jest inna muzyczka, ona nie, że się powtarza i w ogóle. Jest cały czas inna, znaczy codziennie może się tam powtórzyć, ale rzadko się powtarza. I to jest super, że ta muzyczka się nie powtarza. Brat mi przyszedł do pokoju. Kasper, proszę wyjść. Młodszego brata i... O, wyszedł. Poczekajcie chwilę, zamknę tu drzwi. No. Już jestem. Mój młodszy braciszek postanowił sobie wejść. Wejść, rozrzucić mi kartki i wyjść. Polecam być starszym bratem. Naprawdę wcale to nie jest uciążliwe i wcale nie jest to wkurzające, że w momencie, w którym nie chcesz, żeby przyszedł, akurat sobie przyjdzie, ale kiedy oglądasz sobie spokojnie filmy i w zasadzie nic ci nie przeszkadza, co się dzieje dookoła, nie, on będzie sobie siedział w pokoju i drugim i będzie cicho. No to jest tak po prostu, no ja nie wiem, jak on to robi, no nie wiem, no, on to specjalnie chyba robi, żeby mnie wkurzyć. No ale przejdźmy do gry. No i teraz to jest taka wesoła muzyczka, fajna, skoczna, taka. Taka aż chce się grać w tą grę, bo bez tej muzyczki byłaby ta gra nudna. Nudna, pikselowa, po paru minut jakby się znudziła i nikt by nią nie grał, ale ta muzyczka nadaje tej grze tego charakteru. I ta grafika, chociaż jest pikselowa, zrobili ją tak, że wydaje się, jakby była prawdziwa. Jakby nie była pikselowa, no. Jeżeli ktoś na przykład nie wie, w co grać, a ma tak słabego kompa, że ja to jest jakieś nieporozumienie, to no może to po prostu pobrać. No i ma Steama. I to jest gra darmowa. Hehe. Nie, nie jestem Januszem.
Polecam darmowe gry. Powinienem mieć dwóch, a nie jednego. Halo? Dlaczego tam z prawej jest tyle ich tu? O, biegnie tu dwóch. Nice, nice. Tu dwóch biegnie, a tam ile ich jest tu teraz? Tu jest ich dwóch, no, trzech, dobra, git, git. To w następnej kolejności wybudujemy tutaj wieżyczkę jakąś. I pójdziemy sobie po jakiegoś łucznika i bierzemy, znaczy kupimy tu łuk, pójdziemy po jakiegoś typa gdzieś tam, bo jak daje im się jedną monetę, to one potem sobie chodzą. I jak będą zobaczyć młotek, to one wezmą młotek i będą budowniczym, będą budować różne rzeczy. Na przykład takie wieżyczki właśnie, a jak wezmą łuk, to będą bronić zamku. Ja bardziej inwestuję w łuczników. Dobra, tu już byli, tam już byli, czyli już nie przyjdą. Dwóch, trzech budowniczych dla mnie teraz to jest maks. Ja mam dwóch budowniczych, to mi wystarcza. Najlepsze jest to, że zachowanie ich to jest też fajne, bo oni, ci budowniczy, jak jest noc, to oni przychodzą tu do ogniska, do środka, żeby na przykład ich nie zabili, tak, bo przecież jak te stworki się dostaną przez te mury, to ich zabiją, jak ich dotkną, w sensie podejdą do nich, to już nie będę miał budowniczych. Będzie trochę lipa. Dobra, mieliśmy tu kupić łuk. Dobra, będzie nam tak, ideolo, będzie nam starczyć, patrz to. Patrz to, cyk. On idzie tu, on idzie po łuk. On idzie teraz po łuk, a nam teraz zostały 3 monety. I teraz cyk, cyk, cyk. Mamy, pięknie. No i zaczekajcie chwilę. Okej. Dobra, sobie ustawiam podkładkę. Porządką pod lapka. Nagram na laptopie. Okej, dobra, git. Teraz nie ma tej muzyczki. Nie wiem czemu. Nie wiem, co się zostało, ale okej. Mamy tą wieżyczkę, tu mamy tego typa. I tutaj powinni być. To samo oni, ci łucznicy, oni właśnie jak jest ta noc, to oni jakby przychodzą, znaczy za tą bramę. Oni stoją tutaj, gdzie ja teraz właśnie. I oni stąd dopiero strzelają, żeby ich nie zabili. To jest bardzo fajne. Na przykład tu też jest coś takiego dopracowane, że widzicie dym, w którą stronę leci, czyli kierunek wiatru jest w tą stronę, czyli rzeka kieruje się w tą samą stronę i chmury, tutaj takie chmurki, nie wiem, czy to można tak nazwać, w oddali też się tam kierują w tamtą stronę. No i taka mgiełka przy wodzie też idzie w tamtą stronę z wiatrem.
No tu są takie szczegóły dopracowane. Nawet ta trawa tutaj przy brzegu, teraz ją chmurka zasłoniła trochę. Ja nie wiem, czy ją widzicie. Teraz pode mną jest idealnie ta trawka taka. Pod moją postacią. Ta trawka. To samo wiatr wieje w prawo, to ta trawka tak co jakiś czas się porusza w prawo, widzicie? No i takie szczegóły są w tej grze, to takimi smaczkami, takie smaczki to są, takie szczególiki. Na przykład jak stoję sobie, tak? To ten konik na przykład zaczyna sobie jeść, tak jak wcześniej, albo majta ogonem, albo się tu wytrzepie, czy coś takiego. O, teraz jest muzyczka w nocy, nadająca takiego charakteru, takiej grozy. Bo już jest wieczór, zaczyna się robić noc. I wszyscy wiemy, co się wtedy dzieje. Oni już tu zaczynają uciekać. Właśnie o tym mówiłem, że oni zaczynają tutaj stać. Tam, żeby ich było porówno, ten biegnie tam, bo i tam jest ich za mało. Tutaj jest jeden na wieżyczce trzech tutaj, tam też jest jeden na wieżyczce trzech normalnych biegających. Zaraz pójdę sprawdzić. Tak, dokładnie. Oni się rozstawiają. O nie, jest czerwony księżyc. Jak jest czerwony księżyc, to jest troszeczkę lipa. Czekajcie, ustawię sobie to tutaj. O, bo czerwony księżyc znaczy, że ich jest więcej. Jest taka muzyczka, jest groza, dużo grozy. O, widzicie, ile ich tu jest? O kurde, ja muszę spadać stąd. Pójdę sobie tutaj. O, tu sobie pójdę. Nie przyszli, ale tutaj będą się na tym blokować i mogą się przez to zabić, tak? Mogą się przez to zabić. Dobra, już jest po nocy i chyba nie zabili mi ani jednego, czy zabili wszystkich? Nie, dobra. To było, to prawie runęło, bo to już jest... Dobra, oni to sobie odbudują. Ta brama prawie runęła, tak powiem. Mam parę monet, mało ich dostałem. Mam wrażenie, że coraz mniej ich dostaję. Kurczę. Dobra, idziemy po następnych łuczników. Mam tak, raz, dwa. No ile mamy tych monet? Raz, dwa, trzy, cztery, no pięć. Dobra, to masz ty. Mam 4 monety. Kurde, lipa trochę. Myśmy mieli 6 wtedy. Dobra, to pójdziemy sobie kupić łuk. Dwa łuki.
No i teraz myślę, kurczę, dlaczego moi łucznicy nie zabijają żadnych takich królików? Bo jak oni zabijają króliki, to dostaję monetę wtedy. Ja zaraz się przez nich tak przejdę. O, i rzucę monety, ale nie zabijają ich. To jest najgorsze. Raz ci się trafią tacy, którzy będą ci zabijać tych królików i tych sarenek. Mega dużo dostajesz za to monet i masz multum tego pod dostatkiem. A raz ci się trafią tacy właśnie, jak ja mam teraz. Którzy nic nie robią. O, jak zaczyna się być ciemno, to ona taką pochodnię wyciąga. Tutaj jest taki mostek zaniedbały, jest taka rzeczka. To słychać, jak ona sobie tam leci, ta woda wpada do tej rzeki większej. O, i tu jest taka sarenka. Jak się do niej blisko podejdzie, to ona ucieka. O, patrz. Teraz zacznę sprintować, bo ja od niej szybciej biegam. Zobaczcie, i ona ucieknie w drugą stronę. Patrz, widzisz? Ale to jest druga. Rogi są nawet fajnie, fajnie dopracowane. No woda. Woda też tu krzaki są. Jakieś gałęzie. Sarenka sobie tak śmiesznie skacze. Teraz ja ją tam mogę zagarnąć, w sensie takim. Mogę ją zagarnąć i moi powinni ją zabić. W sensie, no zabić, źle to zabrzmiało, upolować. O. No i wtedy dostaję za to monetę, tak? Jak ją upolują sobie tutaj. Ona tam powinna uciec. Tak, ona tu chyba powinna uciec. W sensie, nie! Ona ucieka w drugą, halo. Nie, uciekła w drugą, lipa. On ją chyba zaczął gonić. Ale już uciekła za daleko, to już przestał. Dobra, git. Wracamy, bo się ciemno zaczyna robić. Myślę, że jeszcze 2 dni i kończymy nagrywki. A no i zostawcie łapę w górę i suba, hehe. Bo przecież nie mogło być tej reklamy, żeby nie było łapy w górę i suba. Zmienię nazwę kanału niedługo. Nie wiem jeszcze na jaką. Możliwe, że nawet dzisiaj. Bo po prostu jak wpisuję się moją nazwę, to... Znaczy moją nazwę kanału, to wyświetla się coś innego. Jakieś inne filmy i w ogóle. No to muszę zmienić nazwę. Piszcie w komentarzach na jaką. Nawet flaga widać, że powiewa tak. To taka fioletowo-czarna, fioletowo-biało-czarna. No fajnie, podoba mi się. Jest jakiś znicz, znaczy latarnia taka mała ze strzałką jakąś.
Chyba nawet nie było ani jednego ataku, także super, nawet nie przyszli. Nie wiem, nie chciało im się, czy co? Dobra, to będzie skrzynka, z tego co wiem. Z tego co wiem, zawsze się tu pojawia skrzynka. Skrzynek. Chodź tu skrzynek. Cyk, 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 cyk. Dobra, teraz może dostaliśmy dość sporo monet. Tu mamy ile łuków? Jeden. Dokupimy jeden łuk i pójdziemy sobie po łuczników nowych. Dobra, tu mamy jednego i tu mamy drugiego. Chodź tu, typie. Oni się tu respią jakoś randomowo. Pójdziemy jeszcze w las, bo w lesie często zdarza się tak, że po prostu skrzynki są właśnie taka druga, jak nam pojawia się zawsze. To jest tam taka druga. I możemy sobie konika wymienić za 3 monety, ale mi się nie chce. Ten konik jest lepszy, brązowy. W zasadzie niczym się nie różnią. No, często się znajduje takie skrzynki po prostu w lesie. Ale nie można pójść za daleko. W sensie tutaj jest ogranicznik mapy, że tak powiem. Nie da się pójść w nieskończoność w prawo albo w lewo. Tam nie da się skakać w tej grze. Są mury jakieś tam. Widać takie. O, jest skrzynka! Jest skrzynka, ale mam farta, git. Mam farta. Ale dużo monet dodała. O kurde. Uuu, dobra, szybko ten sprintujemy. Bierzemy następnych, kolejnych łuczników. Kupujemy. Dobra, ty, typie, chodź tu. Masz, typie. O nie, mój konik się zmęczył, ale lipa. Ale lipa. Bierzemy nowego konika? Nie. A i dajcie nazwy dla mojego konika, tego brązowego. Dajcie nazwy. W komentarzach piszcie nazwy, please, bo odblokowałem komentarze. Piszcie nazwy dla konika w komentarzach. Dobra. Dobra, dwa łuki mogą, dwa łuki wystarczą. Tu sobie rozbuduję na pewno. O, proszę bardzo, mam takie namioty teraz, nasza flaga jest jakaś. Zaczekajcie. Kacperku. Możesz wyjść? Dziękuję. Znowu mi brat wbił do pokoju. No. Znowu.
Znowuż, no, już dwa razy. Dobra, ten dzień i kończymy nagrywki. Dokończy się, odbierzemy hajs, zapiszę grę. I możemy iść, tu już się zbiegają stąd. Zobaczymy, jak tam nasz... O, tutaj wziął łuk. To jest ten nowy nasz. Bo widać, że jest jeden łuk, on tam zaczął biec. Dobra, git. Będzie git. Dwóch czy trzech? Trzech. Dobra, tu jestem na wieżyczce. Halo. Któryś musi tam pobiec. Bo tu was jest jeden, no czterech tu was jest, tak? Jeden na wieżyczce. Nie, pięciu was tu jest. O, cholipka, tu jest pięciu, jeden na wieżyczce. Ale też dobrze, bo oni atakują głównie z tej strony właśnie. No, serio? Nie trafiliście go? Dobra, git. Są takie ulepszone stwory, co giną na dwa strzały. Coś takiego. Dobra, odbierzemy hajs i sejwujemy grę. No, szybko. Szybko. A i tyle monet, tyle ile tutaj miejsc widzicie na monetki, to tyle monet musimy zebrać, żeby ulepszyć naszą bazę. To jest dzień dziewiąty. Nie, dziewiąty? Tak, dziewiąty. Nice. Dobra, no to przy pięknym wschodzie słońca, teraz tam może bardziej pobiegniemy, bo tu skały zasłaniają. Cyk, pyk, pyk. No, przy pięknym wschodzie słońca ja się z wami żegnam. Teraz tu słońce, jak wyjdzie troszeczkę, będzie piękniejsze słońce. No, szybko, słońce. Dobra, przy pięknym wschodzie słońca żegnam się z wami. Save and quit. No ja się z wami żegnam.